Impact dwa tysiące dwadzieścia pięć ze studia Rzeczpospolitej w Poznaniu wita Państwa Marcin Piasecki. Jest ze mną pan Jacek Iljin, wiceprezes zarządu Alior Bank. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, porozmawiajmy na początek o sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja w bankowości, na ile jest obecna? No właśnie, zacznijmy od tego, na ile jest obecna?
No, jest obecna w olbrzymim stopniu. Jak spojrzeć na bankowość z zewnątrz, to to jest taki zeszyt, w którym się zapisuje winien i ma. Powiedzmy, że w dwudziestym wieku wprowadziliśmy do tego technologię cyfrowe przetwarzania danych, więc to są olbrzymie bazy danych z możliwością rejestracji transakcji. No to wskazuje, że banki przez taką swoją naturę dysponują olbrzymią ilością danych i aż kusiłaby je w jakiś sposób przetwarzać i to w taki sposób, których nie są w stanie przetwarzać zwykli ludzie. I tak zostały tam zastosowane w bankowości na szeroką skalę różne narzędzia statystyczne, e, takie jak modele regresji, e, no różnego rodzaju modele. Ostatnio przechodzimy na nową generację tych e, narzędzi, które nazywamy A I. Ta granica jest bardzo, e, jeszcze nie jest tu do końca ukształtowana. Niedawno grupa robocza przy Związku Banków Polskich opublikowała taki raport, w którym wskazuje siedem kryteriów wskazujących, że coś jest A I, a coś jeszcze nie jest A I. Natomiast tylko powiem, że to jest bardzo powszechne w wielu dziedzinach od bardzo dawna, także jeszcze w, w dwudziestym wieku i to bym powiedział spokojnie w drugiej po-, od początku drugiej połowy tego dwudziestego wieku i na olbrzymią skalę.
No dobrze, ale jaka wartość, jaką wartość generuje sztuczna inteligencja w bankowości w przypadku państwa banku?
To są różnego rodzaju modele prawdopodobieństwa, które pozwalają nam dopasować najlepszą ofertę dla klienta. Te modele, narzędzia statystyczne są szeroko używane w ryzyku, aby określać, modelować ryzyko klienta i wydawać taką optymalną decyzję kredytową. Te nowsze generacje A I, o których myślę wszyscy to mają na myśli, mówiąc teraz o A I, czyli ma-, uczenie maszynowe, modele L L M, one także już mają zastosowanie w postaci, e, inteligentnych botów, które no, rozumieją to, co my mówimy i odpowiadają naturalnym językiem, e, przetwarzania danych nieustrukturyzowanych. E, my między innymi w ten sposób identyfikujemy, mm, w rozmowach naszych klientów z bankierami jakieś, e, potrzeby, ukryte problemy, które są za pośrednictwem tych narzędzi identyfikowane. Także między innymi są one używane do upraszczania dokumentów. Jak pan wie, dwudziestego ósmego czerwca wchodzi ustawa o dostępności. Ona nałożyła na banki szereg obowiązków, między innymi to, aby te dokumenty były no, dostępne dla każdego przeciętnego klienta. To są olbrzymie ilości dokumentów, które są w tej chwili w bankach przepisywane i wielokrotnie do tych celów używane są właśnie te najnowsze technologie, technologie A I, które potrafią na takim języku nieustrukturyzowanym pracować i upraszczać nasze dokumenty.
No dobrze, to przejdźmy teraz na tę drugą stronę i porozmawiajmy o tym, co dzięki A I zyskuje klient.
Rzeczywiście, jak opowiadałem w pierwszej części tej wypowiedzi, skupiłem się być może na tej perspektywie klienta i banku, ale ono rzeczywiście ma zawsze swoje tam symetryczne odbicie na poziomie klienckim. No jeśli na przykład mówimy o modelach takich klasycznych, które są używane w bankowości, modelach ryzyka, no to de facto tylko dzięki nim na tak olbrzymią skalę banki są w sumie dawać pozytywne decyzje kredytowe no ludziom, z którymi się tak naprawdę, powiedział, towarzysko nie znamy. Tak? No nie znamy, nie jesteśmy ich sąsiadami, nie mam wielokrotnie jakichś długich relacji, a mimo wszystko dzięki przetwarzaniu różnych danych jesteśmy w stanie podjąć taką ryzykowną decyzję, że y, dajemy na przykład komuś no, kredyt na dwadzieścia trzydzieści lat. Więc y, te techniki oczywiście one z jednej strony na przykład, jak, jak w modelach ryzyko, pozwalają zarządzać tym ryzykiem po stronie banku, ale też pozwalają no, podróżować temu kapitałowi, tak, od depozytariuszy do tych, którzy chcą pożyczyć. I to jest tylko dzięki temu możliwe. W tych najnowszych rozwiązaniach A I boty to większa dostępność. Banki mają, no oczywiście mają contact center, dążą do tego, gdzie pracują bankierzy, dążą do tego, żeby te contact center było dostępne, ale no nie zawsze to się udaje. Mogą być takie sytuacje, w których ta liczba połączeń gwałtownie rośnie. Nikt nie jest w stanie zarządzić w tak bardzo elastyczny sposób dostępnością bankierów. Natomiast bot, który w tej chwili podejmuje w takich sytuacjach rozmowę z klientem, ma nieograniczone możliwości. Jest w stanie podjąć nieograniczoną liczbę nowych kontaktów. W związku z tym wielu klientów po prostu nie czeka. Takim ciekawym zastosowaniem tych najnowszych technologii są takie działania prewencyjne związane z cyberoszustwami. One dzisiaj też częściowo mają taki aspekt, że część klientów nawet tego do końca nie rozumie, jest niezadowolona, kiedy ich transakcje są zatrzymywane.
I nie za, czasami powiedzmy te algorytmy nie trafiają, ale tylko dzięki zastosowaniu machine learning, wiązaniu wielu takich nietypowych wydarzeń na kontach klientach, czy obserwując jego działanie w kanałach cyfrowych, realnie jesteśmy w stanie zapobiec wielu kradzieżom i w ten sposób również chronimy pieniądze naszych klientów.
Panie prezesie, i jak rozumiem, z tej drogi już nie ma odwrotu, tak? To znaczy i boty, i sztuczna inteligencja będą obo- obecne mm, zarówno w bankach, jak i w pewien sposób w życiu klientów.
Nie ma tego odwrotu. To zmienia no, nasze myślenie, tak, o tym, jaka jest rola ludzi także w tym systemie. My korzystamy z tych narzędzi, ale nasi klienci również korzystają z tych narzędzi. No to oznacza, że każdy z naszych klientów korzystający z jakiegoś rozwiązania ogólnodostępnego, można prawie założyć, że on wie o tyle o produktach bankowych, o ich sposobie działania, tyle samo co my. Bo po prostu te rozwiązania są najmądrzejsze. No pytanie, czy to całkowicie eliminuje tutaj naszą rolę, tak? Rolę ludzi, ludzi bankierów. To, to pytanie często pada, tak? Czy jeśli będziemy iść w kierunku inteligentnych botów, to co się stanie z ludźmi?
No właśnie, co się stanie?
I na ten moment yy, po prostu uważam, że trzeba się pogodzić powoli z tym, że jeśli chodzi o wiedzę merytoryczną, yy, fakty, znajdowanie logicznych rozwiązań, te rozwiązania, mówię o tych botach opartych na L L M-ach, czy w ogóle L L M-ach, one będą zawsze lepsze niż ludzie. Natomiast boty nie są uczestnikiem relacji społecznych. Nie wzbudzają w nas takich emocji, nie motywują nas do działania lub nie przekonują nas, że pewne są wybory są dobre, właściwe. I to jest, myślę, to miejsce, w którym rola człowieka, bankiera jest na razie niezastępowalna. Jak mówimy o takiej bardzo ważnej transakcji w bankowości, jak wnioskowanie i wzięcie kredytu hipotecznego, zobowiązanie na wiele lat, na gigantyczną kwotę. On, ten produkt wiąże się z pewną wiedzą merytoryczną, jakby w jaki sposób się do niego przygotować, jakie dane zebrać, jak wygląda cała transakcja i to jest jakaś wiedza merytoryczna, ale z taką transakcją wiąże się również aspekt emocjonalny. Zarówno po stronie klienta, jak i, jak i naszego bankiera. I Częścią tej transakcji nie jest tylko, powiedzmy, podpisanie tej umowy, ale transakcja emocjonalna, gdzie klient się przekonuje, czy to jest właściwa cena, czy ten kredyt dla niego jest bezpieczny, właściwy, czy on będzie potrafił go obsługiwać przez wiele lat. I to nie jest tylko jakby odpowiedź taka logiczna, ale również emocjonalna, takie wspólne przekonanie, że klient może, mu, może temu konkretnemu bankierowi, a tym samym bankowi po prostu zaufać.
No dobrze, ale w swojej strategii mówicie, w swojej nowej strategii mówicie coś więcej, to znaczy mówicie o zwiększeniu tej relacyjności z klientem. No to kto ma to zwiększać? Właśnie bot?
To jest złożony temat. Między innymi w, w naszej strategii mówimy bardzo dużo aplikacji mobilnej. Aplikacji mobilnej, która ma wszystkie produkty, które mają zastosowanie no, w całym życiu, cyklu życia klienta, bo to jest między innymi podstawą budowy, budowy relacji z klientami tej bankowości relacyjnej, że nie koncentrujemy się tylko na jednym produkcie, ale posiadamy pełną paletę produktów. No, w obecnych czasach taką platformą, w której o tych produktach z klientem rozmawiamy, przedstawiamy mu, jest aplikacja mobilna. Więc poniekąd inwestycja w technologię, w aplikację mobilną to jest inwestycja w relacyjność, ale to nie tylko to, to również nasz C R M, w który będziemy inwestować i on pozwoli nam lepiej rozumieć naszych klientów i ich potrzeby na różnych etapach ich życia, ale także na różne wydarzenia, które ich spotykają w bankowości. Możliwość do odpowiadania na te potrzeby, na te problemy jest ważnym elementem właśnie budowy relacji z klientami. Ale to nie tylko to. Również marka, tak, którą odświeżamy, inwestujemy w nią, chcemy być postrzegani jako bank godny zaufania, właśnie oferujący kompleksową ofertę bankową, myślący o dobrostanie naszych klientów no, w perspektywie wielu, wielu lat. Także to nie jest tylko technologia, ale wiele inicjatyw związanych z technologią jest kluczowe, aby tą relacyjność budować.
I co dalej? Jaka będzie bankowość w przyszłości?
No, <laughs> trudne pytanie, bo e, ja oczywiście <laughs> mam jakąś wizję w głowie, a z drugiej strony myślę, że to na pewno nie będzie dokładnie tak, <laughs> jak o tym myślę. E, wydaje się, że e, podobnie jak w tej rewolucji w ogóle internetowej, no, która odbywała się przez ostatnie, powiedzmy, dwadzieścia lat, ona między innymi doprowadziła do tego, że w świecie mm, olbrzymiej dostępności wszystkich towarów i usług właśnie jesteśmy w stanie kupować coraz więcej. I trochę tak to widzę, jeśli chodzi o bankowość. Znaczy te wszystkie nowe technologie, one pewne rzeczy upraszczają, ale z drugiej strony dają miejsce na możliwość wygenerowania coraz większej liczby potrzeb i zarządzanie tymi potrzebami przez klienta, czyli zaspokojanie tych potrzeb zarówno po stronie podaży, jak i popytu, czyli przez klienta. No taka jedna myśl, która mi, którą mam w głowie, bo to jest, powiedzmy, ja pracuję w bankowości ponad dwadzieścia lat i w tym czasie jakby ta bankowość bardzo się zmieniła i wiele takich moich życzeniowych wyobrażeń się ziściło, na przykład zarządzanie w pełni finansami przez aplikację, ale mam jeszcze taką jedną myśl, która mi się wydaje, że się wydarzy.
No proszę się podzielić w takim razie.
Ona też, to nie jest moja myśl, myślę, że to jest taka myśl z, powiedzmy, z kina popularnego, rozrywkowego. Jeżeli pan kojarzy niektóre filmy z, z obszaru, z tego świata Marvela, tam był taki bohater Stark, który komunikował się z komputerem, z różnymi maszynami za pomocą swojego inteligent-, nie swojego, tylko swojej inteligentnej asystentki Jarvis. I wydaje mi się, że widząc rozwój tych modeli L L M, jesteśmy być może tego bliżej, że jeżeli dzisiaj ta bankowość, szczególnie w zakresie klienta indywidualnego, kojarzy nam się z aplikacją, to to nie oznacza, że to tak zostanie na, na zawsze. I perspektywa takiej, takiego swobodnego wydawania poleceń, yy, już nie będę mówił, że o tej Jarvis, tylko że to jest taki inteligentny agent, tak? W tej, w tym języku terminów dzisiejszej technologii mówimy tutaj o takim agencie, że on jest w stanie nas rozumieć, wykonywać yy, na podstawie naszych prostych poleceń bardzo złożone operacje, wieloetapowe operacje, to być może jest jakaś przyszłość również bankowości.
No zobaczymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Jacek Iljin, wiceprezes zarządu Alior Bank. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.